Hejka, hejka. Jesteśmy w Brnie przed pięknym budynkiem teatru. No idziemy sobie zwiedzać teraz centrum miasta. A co tu robimy? Można by zapytać. No stąd właśnie ruszamy na naszą coroczną wyprawę. Jedziemy do Italii. No i będziemy wam opowiadać po drodze, co widzimy. Katedra dokładnie przed nami. Rowerem do Włoch, edycja dwa tysiące dwudziesty piąty. Wyjeżdżamy z Brna, bo tutaj startujemy w tym roku. Zerknijcie, jak jest w Brnie, bo wczoraj trochę zwiedzaliśmy miasto. Sporo trzeba się wspinać, żeby tutaj dojść. Katedra w Brnie. No piękna. No i takie trafne zdanie właśnie Grażynka powiedziała. Tam, gdzie trzeba się zmęczyć, tam nie ma ludzi. Weszliśmy na sam szczyt. Pijemy kolejny czeski wynalazek po kofoli, czyli coli. Taka lemoniatka. Całkiem porzo. No a teraz zobaczcie, jaki tu jest z góry widok. Całkiem niezły, nie?
Wczoraj spędziliśmy całkiem fajny dzień zwiedzając, natomiast dzisiaj już wyruszamy rowerem. Dzisiaj będziemy się e, kierować e, wzdłuż właściwie rzeki. Jak ta rzeka się nazywa, to nie pamiętam, ale, ale ma być bardzo przyjemnie.
No i lecimy sobie taką fajną ścieżką. Kofolka w bidonie. Idealno. Rzeczka, która przepływa przez Brno, nazywa się Svratka. A my przejeżdżamy na drugą stronę i dalej będziemy sobie cykać ścieżką, a Grażynka tam już jedzie. No dobra, pierwszy etap wyprawy do Włoch. Zaczynamy w Brnie, tak jak już mówiłem. I jedziemy dzisiaj przez Morawy. Odwiedzimy takie fajne perełki jak Mikulov czy Lednice. Wcześniej odwiedzimy jakąś całą masę czeskich wiosek i winnic. No a mamy do przejechania dzisiaj osiemdziesiąt parę. No i tak to leci. No pięknie nasi południowi sąsiedzi prowadzą te ścieżki koło rzeczek. Z jednej i z drugiej strony.
No, mamy nadzieję, że etap będzie fajny, słonecznie, gorąco, ale, ale dosyć przyjemnie, bo wiaterek jak na razie lekko chłodzi.
No to co? Zaczynamy najlepsze wakacje świata.
Fajna ta rzeka taka na, na kajaki.
If I was the wonder,
Ciekawe jak to będzie z pogodą w tym roku. W zeszłym pogoda nam idealnie przypasowała, tylko jeden dzień mieliśmy mały deszczyk. W tym roku na razie ideolo.
God, I should have listened more to everything you said.
No i na tym fragmencie właśnie wjeżdżamy na szlak EuroVelo dziewięć.
A ścieżka ta prowadzi do Wiednia.
Ale do Wiednia nie jedziemy, no bo byliśmy w zeszłym roku. Możecie zobaczyć filmy na kanale.
No, ładnie.
Like an armor that would choke,
Wzdłuż rzeczki. Żeby nam się nie nudziło, to sobie zmieniamy raz jedną stronę, raz drugą stronę.
and it closes my eyes. But I get stuck behind these eyes, and all
Wyjechaliśmy z Brna, zajęło nam to jakieś dziesięć kilometrów. No i już teraz takie klimaty. Fajnie, nie? Etap dzisiaj płaski, jakieś niecałe pięćset metrów w górę, właściwie jeden większy podjazd, więc etap zaliczony do łatwych. Słoneczniczki się do nas śmieją jak zwykle. Mały postój, żeby popodziwiać.
if cancer was good and we all got along, the illness we got, it did
Dojeżdżamy do jakiegoś pierwszego małego miasteczka. W zeszłym roku przyzwyczailiśmy się, że EuroVelo jest fantastycznie oznaczone, no i właściwie na każdym zakręcie znak.
when I fall. When the north
Znowu wróciliśmy koło rzeczki i tak sobie myślę, że, że jestem oczarowana tymi ścieżkami czeskimi, rowerowymi. W zeszłym roku tak naprawdę opadła mi szczęka. No a w tym roku potwierdziło się to, że ta opadająca szczęka ma sens.
Cały czas rowerzyści nas mijają z jednej i z drugiej strony.
and all this water will turn to wine.
Każdy domek w innym kolorze.
But
Już w zeszłym roku to zauważyliśmy, że w tych czeskich wioskach tak jest.
I'm thirty points down, but I got God on.
Jakieś wielkie ptaszysko sobie frunie i ryczy. Kolejne miasteczko na naszej drodze. Jesteśmy w Opatowicach. Dojechały do nas jakieś dziewczyny i mamy mały peletonik. Znowu mostek.
But I guess
A mijamy miejscowość Żidlochowice. W Żidlochowicach nad rzeczką takie lody. Absolutny game changer bycia w Czechach to ten napój. Lody we Włoszech, no na pewno fajne, ale toczena zmerzlina tutaj w Czechach to jest wow.
Były lody, była kofola, jedziemy dalej. Spokojnie, bez pośpiechu. No bo w końcu mamy wakacje.
No i znowu przed nami mostek. Fajny. Minęło nas właśnie dwóch dziadków po siedemdziesiątce, jadą sobie na trening. Cudo.
A kolarzy tutaj pełno. Ścieżka rowerowa, no idealna naprawdę. I kolarze, i sakwiarze. Z Brna do Bratysławy osiemdziesiąt kilometrów ponad. Można sobie spokojnie, fajnie podjechać trasą rowerową, a z powrotem, jak ktoś nie ma siły, bądź już chęci, pociągiem do Brna z powrotem.
No mijamy dziesiątki kolarzy, dziesiątki kolarzy. No nie ma się co dziwić, bo cały czas mamy super infrastrukturę dla rowerów.
Lawrence Hargrave was bleeding, and the wolf was laying on my floor. Every time I step, creaks around my bed. Lately when I rest, it's never good.
No i zaczynają się winnice.
I swallow the world tonight.
Jechać.
A, ja. I jeszcze a propos pogody. W zeszłym roku, yy, w ostatni dzień naszej wyprawy padł rekord, yy, jeśli chodzi o temperaturę. Mieliśmy czterdzieści cztery stopnie według wskazań Garmina. No ciekawie jak jesteśmy, jak będzie w tym roku. Na razie jest dwadzieścia osiem.
And I bear the beast that we're
I jesteśmy znowu w jakiejś wiosce.
No milusi ten etap, milusi.
No nie umiem się przestać zachwycać tą ścieżką. Właściwie cały ten czas, który, od którego wyjechaliśmy z Brna, trzydzieści sześć kilometrów na razie leci właśnie takimi drogami. Coś pięknego.
I swallowed the world tonight. We laid in the attic in our bed.
And the bar
I mamy pierwszy podjazd. Króciutki, pięćset metrów, trzy procent.
I was singing. I swallow the world tonight, relaying the attic in our bed.
Morawskie winnice. Podobno wino z tych winnic jest jedno z najlepszych na świecie, więc musimy skosztować.
A tam w oddali, na tej górce, na skraju tej górki po lewej stronie, jakby jakiś zamek. No spróbuję go zaraz zdjąć, chociaż nie wiem, czy mi się uda. Ej. A wioska nazywa się Iwan. Poczyna jest znowu tutaj jogurt banan.
Taka ala nasza trasa wiślana. Hello!
No a za Iwanem znowu w wjeździe wjechaliśmy na taką rewelacyjną ścieżkę.
The difference of opinion is what makes the world
E, raport południowy. Jesteśmy na ścieżce rowerowej przy rzece Jihlava. Jakaś połowa drogi za nami. Rewelacja dzisiaj, rewelacja.
These things, man, it puts me on the ground. It's just a difference of opinion that knocks me down.
A tam za tymi drzewami jeziorko na tej trasie. No powiem wam, że trasa jest dzisiaj rewelacyjna. Rewelacyjna, naprawdę. Cały czas fajną ścieżką, gdzieś tam pomiędzy jakieś wioski morawskie, ale, ale ogólnie jest naprawdę kapitalnie. I do tego pogoda zajebista.
Rowerzystów tu jak na drodze w Katowicach. No i co powiecie na taki widok?
It's just a difference of opinion that knocks
Z drugiej strony jeziora wydawało się, że ten kościół stoi na brzegu, ale okazuje się, że on stoi na wyspie. A tu prawie korek się zrobił.
and the other in the grave. You love the company,
No i zobaczcie, jak to tu jest. Obok leci droga, ale ja nie mam powodu jechać tą drogą między autami, no bo mam swoją drogę z rewelacyjnym asfaltem. W Polsce ciągle tego nie rozumieją i budują takie gówniane drogi rowerowe z kostki, yy, gdzie ciągle jest jakiś problem.
No a tu jeziorko z drugiej strony. Oj, ludzie łowiący, wędkarze.
I kolejne miasteczko mijamy. Opuściliśmy jeziorko, jedziemy w stronę Mikulova.
of wasting all day in The shed. Well, he's fought, he's fought a bit.
No i takie pierwsze górki mamy na horyzoncie. Fajne skałki. No i tamten zamek, który cały czas próbowałem z daleka chwycić, teraz całkiem blisko. Winnice po prawej, winnice po lewej, a tam w dole już troszkę to jeziorko, gdzie byliśmy. Horní Věstonice.
One foot in your mouth and the other in the grave. You love the company, but you know that you can't stay, and you backtracked, baby, over
A z bliżej tych ruin, które tam z daleka już obserwowaliśmy.
a couple thousand beers.
Piękna winnica, skałki w tyle, no widoczek pierwsza klasa. I ten zamek, który teraz jest dokładnie przed nami. W każdym z tych mijanych miasteczek co chwila, co kilka metrów, co kilkanaście metrów kolejna winiarnia. Słuchaliśmy na Czechostacji programu o Morawach. No i była tam mowa o tym, że jest tutaj na Morawach dwadzieścia tysięcy różnych firm, firemek produkujących wino. dwadzieścia tysięcy.
Your mouth and the others in the grave. You love the company, but you know that you can't stay, and you backtrack, baby, over how you spent the years.
Następne miasteczko przed nami.
It's just a difference of opinion over a couple thousand
Zaczynamy podjazd dnia.
of opinion over a thousand fucking beers.
dwa kilometry, pięć procent.
It's just your opinion. Your opinion.
Garmin pokazuje dwanaście procent.
Your opinion.
No, trzeba lecieć. Kawałek wypłaszczenia i poprawka. Ale jak się jedzie w takim, takim widokiem, no to jest zdecydowanie lepiej.
I saw your back on top. I'm always dying, trying to get to meet you.
I już. Grażynka ciśnie ostro.
You're a real tough cookie and you're always gonna be.
A do Mikulowa zostały nam cztery kilosy.
Your skin and hair from your love affair, and bruises from the freckles on your cheek. And you run into the arms of another star, honey, and I'm waiting in the wing.
O, jaki fajny lilowy domek. To nie, żebym rozpoznawał kolor, kolor lilowy, Grażynka mi podpowiedziała. Mm, Mikulov. Rynek w Mikulowie dokładnie. No bardzo ładny.
No i tam nad ryneczkiem jeszcze pięknie jakieś budynki kościoła. I chodzą tam ludzie, więc można tam się wdrapać. Ale my chyba nie damy rady z rowerami.
A tu jesteśmy na terenie zamku w Mikulowie. Wdrapaliśmy się tutaj. No tu taki był najpierw mocny podjazd, później zjazd. No muszę Wam powiedzieć, że tu jest bardzo, bardzo ładnie. Tereny są przepiękne.
Z jednej strony widok na piękny zamek w Mikulowie, a z drugiej na takie coś.
Ładnie tutaj jest, naprawdę ładnie. Można napić się wina, podegustować. No my niestety jesteśmy rowerami, więc czekamy na koniec trasy, więc na pewno podegustujemy.
Honestly, it was
No i po wizycie w Mikulowie lecimy dalej. Zrobiło się już naprawdę ciepło. No i teraz następny punkt programu to Lednice. I ten kościół, który widzieliśmy z centrum Mikulowa, z drugiej strony. Wino, wino i wino. No i zaraz za Mikulovem zgubiliśmy drogę. No i błądzimy. O, było trochę trybu przygoda, ale odnaleźliśmy drogę i już chyba wszystko gra.
When the moon shows at sundown and the bats in the cover all hanging in the tree. When clouds clap in the distance, the echoes frame the edges of
Grażynka się chciała kąpać i tutaj mamy jacuzzi. Miejscowość się nazywa Dolny Koniec. Ostatnia prosta do Lednic.
Honestly, it was always
Wyjeżdżamy z Lednic. Na pole namiotowe, gdzie śpimy, zostało nam dzisiaj dwa i pół kilometra, czyli już prawie dziewięć dych za nami. Dzisiaj taki etap raczej płaski, chociaż w sumie wyszło pięćset przewyższeń. Raczej łatwy. Zobaczymy, co będzie jutro. Do zobaczenia.
And I said that you throw your Bible.
And I'm stuck between the dawn and the daybreak.
No to co? Etap pierwszy za nami. Namiot rozłożony, bo dzisiaj na polu namiotowym pod Breclawiem. No i jutro lecimy dalej.
And honestly, it was always us and them.
Dzień dobry.
It's always been
Dzień dobry.
only us and them.